Nie boję się stanąć na swoim, niech wszyscy niech wezmą mnie za rękę, będziemy chodzić tą drogą razem. Przez Boże, niezależnie od pogody. Zimno lub ciepło, wystarczy poinformować, że nie jesteś sam holler. Jeśli czujesz, że już sama droga w dół, tak, to była jazda. Myślę, że musiałem iść do tego miejsca, aby do tego teraz niektórzy z was mogą być jeszcze w tym miejscu. Jeśli chcesz się wydostać, podążaj za mną, ja cię stamtąd zabiorę. Możesz spróbować czytać moje teksty od tego papieru przedleżałem. Ale nie będzie to coś z tych słów mogę powiedzieć, bo nie jestem w żaden sposób, nie pozwalają na mnie powodując chaos jest kiedy mówię, lub coś z tym zrobić to zrobić. Idon, T. Give Adam, co myślisz? Robię to dla mnie, więc jebać świat, nakarm go fasolą, to zagazowanych się, jeśli coś mnie powstrzymuje będę, co określone jest, bez wątpienia niewątpliwie, a ci, którzy spoglądają na mnie, jestem bożąc balkonie nie, jeśli, ale, nie staraj się go zapytać, dlaczego i jak może od infinita aż do ostatniego albo relapse on wciąż gówno i czy on jest na wynagrodzenia, wypłacane co godzinę dopóki nie kłania się, czy ten schit jego wnętrzności z niego co nastąpi wcześniej, na lepsze lub gorsze jest żonaty z grom, jak foceo na Boże Narodzenie jego dar jest przekleństwem. Zapomnij o ziemi, że ma ochotę aby wyciągnąć jego penisa z tego brodo i fock wszechświata i nie boję się stanąć, wszyscy weź mnie za rękę, będziemy chodzić tą drogą razem. Przez Boże, niezależnie od pogody. Zimno lub ciepło, wystarczy poinformować, że nie jesteś sam holler. Jeśli czujesz, że już sama droga w dół, przestań się bawić z nożyczkami i gówno i ociąć te wszystkie bzdory i nie powinno się rymować te słowa w rytm, aby wiedzieć, że to rap. Powiedziałeś, że był królem. Kłamałeś przez swoje zęby na kurwa swoje oczocia. Zamiast okoronowania dostajesz ograniczona, a dla fanów. Nigdy nie pozwolę ci się ponownie. Jestem z powrotem, obiecuję, że nigdy nie wracać na te obietnice. W rzeczywistości bądźmy szczerzy, ta ostatnia relapse CD była, być może wpadłem im akcenty w ziemi spokojnie. Nie wraca do teraz wszystko, co próbuję powiedzieć, wracaj, slick, slack blauf, bo ja nie żartuję, wokół jest gra o nazwie koło i nie wiem jak jestem zbyt się z powrotem w dół, ale myślę, że jestem wciąż próbuję zrozumieć tego bzdura. Myślałem, że to nakreślone, ale myślę, że nie to cholernie czarna chmura jeszcze następujące ja okolice, ale nadszedł czas, aby wykonywać te demony, te skurwysyny robią gniazda skoki teraz i nie boję się stanąć, wszyscy weź mnie za rękę, będziemy chodzić tą drogą razem. Przez Boże, niezależnie od pogody. Zimno lub ciepło, wystarczy poinformować, że nie jesteś sam holler. Jeśli czujesz, że już sama droga w dół, a ja po prostu nie może żyć dalej w ten sposób, tak więc od dziś jestem wyrwanie się z tej klatki, jestem na stojąco i ma stawić czoła moim demonom, jestem załogi się, Trzymaj się mojego gronto i mam już dość, teraz jestem tak dość, czas na moje życie wraz z powrotem, teraz to była moja decyzja, aby uzyskać czyste, zrobiłem to dla mnie prawdą jest i prawdopodobnie zrobił to podświadomie dla ciebie, więc może wrócę nowy mnie, pomógł mnie poprzez i nie zdają sobie nawet sprawy, co zrobiłeś, uwierz mi, byłem poprzez wąka, ale mogą w niewielkim stopniu środkowy palec, myślę, że mam łzy w moich oczach, czuję się jak król mój świat, nienawidzący morze jak pszczoły bezżądła i tropem nie więcej flingers wołowiny, no more drama od teraz, obiecuję, aby skupić się wyłącznie na obsługę moja odpowiedzialność jako ojciec, więc uroczyście przysięgam, że zawsze traktują ten dach jak moje córki i podnieść ją nie mogą podnieść jeden samotny gontem, bo jak się czuję, jestem wystarczająco silny, aby przejść do klubu, umieść część rogo i podnieść cały alkohol licznik się, bo jestem rising the bar, strzelam na księżyc, ale jestem zbyt zajęty, patrząc na gwiazdy, czuję niesamowite i nie boję się stanąć, wszyscy weź mnie za rękę, będziemy chodzić tą drogą razem, przez Boże niezależnie od pogody, zimno lub ciepło, wystarczy poinformować, że nie jesteś sam holler, jeśli czujesz, że byłeś w dół tą samą drogą. Jest to wersja demonstracyjna syntezatora mowy Iwona.